Wizyta profilaktyczna to jedna z tych fajniejszych wizyt u dentysty. Jest czas, aby spokojnie rozejrzeć się po gabinecie i pomóc dziecku zaadaptować się do sprzętów stomatologicznych. Zaczynamy od kontroli ząbków. Sprawdzamy, czy nie pojawiły się nowe ubytki próchnicowe. Kolejnym, równie ważnym krokiem jest kontrola higieny jamy ustnej. Tu z pomocą przychodzi wybarwiacz płytki nazębnej, który w dwóch kolorach pokazuje świeżą płytkę nazębną oraz taką, która zalega już od kilku dni. Dzięki niemu dokładnie widzimy miejsca, które wymagają lepszego doczyszczenia. I możemy od razu przejść do działania. Przygotowujemy szczoteczki, pasty oraz nić dentystyczną i uczymy prawidłowego czyszczenia zębów. Na sam koniec wykonujemy remineralizację szkliwa. Te preparaty wzmacniają ząb, działając niczym ochronna tarcza. Taka wizyta to najlepsza inwestycja w zdrowy uśmiech dziecka.